Dzień dobry moi widzowie, dzisiaj jest niedziela. Niestety nie udało się w poranek, ponieważ ten weekend był dosyć obfity w różne wydarzenia, więc nie ma, że jest niedzielny poranek, jest za to niedzielne przedpołudnie, ale niedziela to niedziela, tradycja musi być zachowana w nagrywaniu. Jakie to rzeczy Krychu sto trzydzieści kradnie od innych ludzi. Przede wszystkim ja jestem tu po to, żeby was ostrzec, żeby was ostrzec, żeby nie dać się oskamować jak biedne dziecko. Co jeszcze mogę powiedzieć? Było pytanie, dlaczego nie subskrybuję kanału Krychu sto trzydzieści? Już wam odpowiadam. Dlatego, że muszę mieć live reaction, żeby reakcja była jak najbardziej autentyczna, a jak będę widział miniaturki, to już będę wiedział mniej więcej, co się dzieje i z jakimś nastawieniem. No, wiecie, że przy okazji będzie event na pięć specjalów dziennie. Ja nie wiem, jak my to wytrzymamy. Ja nie wiem. Yy, nie wiem, czy będą odcinki częściej, czy po prostu będą odcinki co każdą niedzielę. Nie mam kurwa pojęcia, ale dobra, bez owijania w bawełnę, bo pierdolę bez sensu, przechodzimy do wideo i obejrzymy sobie pięć ostatnich filmów. No i pięknie, mamy pięć ostatnich filmów. jeden siedem siedem cztery, dobra, pewnie trzeba muzyczkę wyciszyć. Tak jest, Vulpix, Gryfów Śląski. Bez kostiumu? Ty no, Copper Grinder, tu chyba wygrałeś. Chyba wygrałeś, bo moim zdaniem zdobywasz rzadszego Pokemona, także zuch chłopak, zuch chłopak normalnie. Ale to blisko siebie mieszkałem chłopacy chyba. Kry-, jeszcze podpisał Krychu, żeby było pewnie. Uf, nie shiny. O, Pokémon gówno, za Pokémon gówno. Okej, dziewiętnasta trzydzieści jeden, czyli pewnie byli na miejscu, bo był jeden dodatkowy trade. Uf, gówno, no i dosłownie gówno, o, Lubań, uuu, Czeczenia, o, no i niemiecki, niemiecki, czeczeński Kyurem do wymiany. Nie wiem, po co on to wymienia, przecież on ma chyba już dwa szun do tego, czy tam... Nie wiem. Uf, Frankfurt am Main, Hessen, Niemcy, Frankfurt nad Menem. Dobrze, słabe pok-, znaczy... Okej były te trady, okej, były okej, nie było jakiegoś skamu takiego strasznego. Delibird. U. Uuu, czterdzieści tysięcy nasta, Jezus Chrystus. A zobacz, zobaczycie, ten, jak to się nazywa? Ten, ten Delibird na pewno wróci nie raz, a ten Gengar był pierwszy raz, więc no imo, no scam, no imo scam. Oby, Uff. Uff, słaba I V. Greninja. Okej, Robdzia, to śmieszne. Eee, śmieszne nickname. Greninja. Podora! A! Dobra, Jelenia Góra, Vikavolt, Lynx Horizon, ten dzban to mnie zablokował, nie wiem czemu, wszystkich zablokował, to jest dzban, a z Krychem się sympatyzuje, nie wiem. No, nie wiem, co mu się w życiu odmieniło, no ale... No i Chorzów, no to w ogóle już przede wszystkim to masakra totalna. Dobra, jest przynajmniej I V takie. Nie, nie szundo w sensie. E, dobra, to był jeden film, drugi, trzeci film. Vizarion bez... O Boże. Kościan be, be, bez Legacy ataku, bo to tam Stonesh, no właśnie. To nowy Vizarion i tutaj... No nie, no, scam ewidentny. New Field in Research, aż się muszę wody napić, bo... To się mu za każdym razem... Pi o! What? <laughs> Pitko casual! <laughs> To dobra informacja. <laughs> Niesamowite przekazy są na przykład na niektórych. Lewin Kłodzki, Ciek ciekawa miejscowość. Grzesio J P, Krych Shundo. No nie, no oby nie. A to jest ta spuryfikowana. Uuu. Uuu. Ależ tu emocje są. No tak, spuryfikowana, dobrze, ja patrzę. Z retardem, z retardem chyba. No dobrze, uff. Uff, nie Shundo. Jelenia Góra, Hidden Power Grand. To to w sumie nie wiem, jedno gówno, drugie gówno, także jakby whatever, ale no chyba Gazla rzadszy, bo tylko raz był na tradzie. No takie, takie se. Skurwidołka. A to już koniec. Dobra, to, to jakieś super, super spektakularne skamy nie były, ale ale były. O, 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 tu Moltresik i tu znowu Lugia. O, ho, ho. O, Osa Belzebiusz.
Ciekawy nick, a tu z Legacy w ogóle? O, z Legacy, o to, to miło z jego strony, że Legacy. Ciekawe czy... Nie no, on też powinien mu dać z Legacy, bo Terrakiona jeszcze... Tak, jest z Legacy, tutaj widzicie, Secret Sword jest napisany tutaj, pyk, pyk, dobra. Pięknie, ładnie. Bolesławiec, uhuhu. Co on robił w Bolesławie? Minus osiem siedem. Yy, to mnie denerwuje ten człowiek, bo nie chce Lucky Trade'a ze mną zrobić. Nie odzywa się do mnie. Yy, ale puryfikowany, to wydał dwadzieścia tysięcy dusta, żeby był mirror. Dziwna sytuacja. Charlin, uff, nie wyszło Shundo. No to całe szczęście. O, tu bez Legacy i Yveltal. Znowu z Chorzowa, no nie mogę. No ile tych Chorzowianów tutaj jest, Ślązaków pierdolonych. O, znowu z retardem. No to takie... Nie wiem, co to, nie wiem, co, nie mam siły. O, o, Eevee z kwiat... Oj, tu, tu chyba będą skamy w chuj. Wymiana za Shiny, Eevee, Reshirama i Gengara. Mewtwo. U, jeszcze ze zdalnych takich, hu, hu, hu. Ja pierdolę, ale skam, no przecież to Mewtwo to już tyle razy na rajdach było. Było ten. To jest scam, dlaczego tu się dajesz tak skamować, ale Guards Expem, nie wiem, no. Tak nie może być, żeby to się tak da, da skamować. Uuu, no mi się to nie podoba. Kurwa. Uff, przynajmniej nie Shundo, no, to tyle. Suwałki Podlaskie, nie... O, z Legacy. Kubieb. Kurwa, to jest... Dobra nazwa, Kub, Kubieb. Kubjeb. Jeb. Jeb, kurwa, w łeb. <laughs> No. Nie, no. Znaczy to jest, generalnie no to jest, jakby nie patrzeć, to jest Shundo, bo to Reshiram ma taką zależność, że jak ma czternaście na H P, to ma i tak tyle samo H P. Yy, na pięćdziesiątym i czterdziestym poziomie, więc kurde no, udało mu się, znaczy to jest tak zwane functional Shundo. O, Rayquaza. Co to kurwa ma być? Co to jest? Co to jest? No co to jest? Przecież ta Rayquaza była na rajdach i w ogóle jak to do tego doszło? Jeszcze bez X L-ki. Ty nie masz na pewno żadnej innej Rayquazy sto kilometrów od Myszkowa tego cokolwiek to jest na Śląsku. Nie mo-, no naprawdę, no nie mogę tego zjeść. No jak? Jak można się na to zgodzić? No. Rozumiem, Rayquaza fajny Pokémon, ale nie za Gengura. Chyba że to nie jest Shiny Gengur, ty, bo ja już ocipiałem. Czekaj, bo... Nie no, ale nie wziąłby Shiny, no.
Nie no, są gwiazdki, to jest shiny, no. Mów przynajmniej gówno i V. Ale ten, osta ten ostatni odcinek to... Aż mnie łeb boli, aż mnie łeb boli. Dobra. Także bardzo chciałbym od was, widzowie, konstruktywny komentarz. Eee, napiszcie w komentarzu ulubione przezwisko waszego polity- polityka. Nie wiem, jakieś najbardziej, które wam się podoba. Bo akurat jak to oglądałem, to bardzo mi się spodobało tutaj. Ja pierd, nie wiem, kandydat w programie na żywo radnych. Nie wiem, akurat mi się z polityką tak skojarzyło. E, no to napiszcie jakieś przezwisko polityka, które wam się bardzo podoba. I również możecie napisać, co robimy, skoro będzie event na pięć specjalów dziennie. Co odcinek co trzy dni. Czy odcinek po prostu co niedzielę i będziemy mieli częściej niedzielny content. Dobra. E, no psycha siadła fest na sam koniec. Dziękuję bardzo za oglądanie. E, życzę wam miłego, miłego, e, miłego spędzonego dnia niedzielnego. No oraz, jak to mówi Jakub Klawiatur, znośnego tygodnia. Cześć!